Czołem, panie sierżancie.
O kurde, z salutem? Czołem posterunkowy. <laughs> I nie panie, tylko tak po imieniu, Patryk jestem.
Puścić rękę? Można rękę. Mam z panem dzisiaj jechać, tak?
Tak, z Patrykiem, nie z panem.
Pan Patryk.
Michał, tak?
Pan Patryk.
Dobra, siadaj do siebie, tam zobacz, czy wszystko masz na pewno przy sobie, terminal też przy sobie miej, tylko go nie zgub.
Dobrze, dobrze. Dobrze, postaram się.
Witam was widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, Hyundai, którego jeszcze na fivemie nie mieliśmy, także
Z tego co widzę, to
O, chłopaki, jak się wam trafiło.
dzisiaj takie autko będzie.
Nowe autko chyba.
Przyjął.
A dzisiaj widzowie jeździmy z posterunkowym, no żeby po prostu go nauczyć.
to za ile jedziemy?
Także dzisiaj po prostu będziemy chłopaka szkolili. Podejrzewam, będzie tyle różnych pytań, że to szok. Widzowie, jak chcecie więcej odcinków, łapeczkę w górę, subika i zaczynamy dzisiejszy odcinek.
Duży ruch dzisiaj jest w tym mieście, prawda?
O.
czterdzieści cztery zgłoś dla zero.
Teoretycznie powinniśmy go zatrzymać, bo nie powinien przejeżdżać.
Zgłaszam się, cztery.
Radio weź i powiedz, że się zgłaszasz.
Zgłaszam się.
Drodzy widzowie, już w najbliższą niedzielę zrobimy daily na kanale wraz z nową serią. Trzy dni pod rząd będą odcinki z serii, która jakiś czas temu była na kanale i wam się bardzo spodobała.
Udaj się na ulicę Marywilską, Żoliborz, to jest kradzież.
Powiedz tak, powiedz, że zrozumiałeś, udajemy się.
Zrozumiałem, udajemy się. zero zero czterdzieści cztery.
Zgłaszam.
Trzeba uczyć widzowie młodych.
Jesteśmy na miejscu.
Yy, przyjął, potrzebujesz wsparcia?
Na aktualny czas nie.
Kurwa, panowie, czasu nie ma, to a ty złodziejaszek.
Dzień dobry. Yy, a ile temu uciekł?
No kurwa, z dwie minuty temu, no.
Przepraszam. Dwie osoby, czy, czy co?
Kurwa, ja widziałem tylko, ja widziałem tylko jedną i, i szybko spier...
Michał, chodź tu. Oznaki charakterystyczne czy coś?
Widział pan coś?
Nie patrzyłem, to kurwa, spier...
czterdzieści
Po prostu tam, będzie po prostu gościa, co szybko spierdala.
Dobra, to zaraz pan poczeka tutaj, zaraz podejdziemy.
Zgłaszam.
Młody, chodź, wsiadaj.
No dobra.
Yy,
Weźcie tego gościa zapytać, czy widział. Po co on wychodzi, widzowie?
Proszę pana.
Szybę można otworzyć.
Dobry.
Dobra, młody to...
Jak się pana spytam, widział pan może jakąś osobę biegnącą szybko z torebkami?
To nie.
Dobra, trzeba się pokręcić po okolicy, zobaczymy.
Mhm.
No na razie nic więcej tu nie zrobiłem. O, tutaj kogoś mamy, ale go raczej się nie dopytamy.
Ktoś leży.
Dobra, to słuchaj, to teraz wracamy na miejsce interwencji.
yy, czterdzieści cztery zgłoś dla zero zero.
Piszemy po prostu kradzież i tak dalej, i tak dalej. Zgłaszam się, co się dzieje.
Jakie ty czynności w tym momencie pełnisz?
E, słuchaj, no jesteśmy na miejscu interwencji, rozglądałem się po okolicy, bo jeszcze była informacja, że być może ich znajdziemy, bo niedawno uciekli, a co się dzieje?
Prześlij mi w meldunku dane świadków, yy, opis osoby, puszczę Omegę.
E, zrozumiałem, daj mi chwilę.
Posterunkowy Michał Marcin.
Ty widzowie, do, do roboty się rwie, trzeba mu
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
notatkę dać, żeby się uspokoił trochę.
Czy mógłbym...
Przepraszam, kto był y, tutaj świadkiem y, jakby tej kradzieży całej?
No kurwa, ja byłem, no.
No to pan nie wie, to była jedna osoba czy dwie, bo dostaliśmy informację o dwóch.
Pan tu ma.
No ja widziałem jak tylko jedna, nie, ja może był drugi, kurwa, gdzieś tam.
A pan był tutaj na miejscu, czy gdzieś pan był obok?
No ja tutaj sobie stałem.
Aha, a to kto zadzwonił po policję?
Kasjer.
Osiem tysięcy za garnitur!
O czym dokładnie?
No nie wiem, imiona jakieś.
Pana porąba...
O jakiej wartości? Co ukradli, o jakiej wartości było?
Proszę się uspokoić.
To mogło nastąpić duża kradzież.
Komuś torbę zajebali, tam były jakieś garnitury drogie bardzo, jakieś biżutery chyba też, coś broni.
Biżuterię, garnitur i ten. Dobra, to pan... Yy, a nie, bo pan nie będzie wiedział. Dobra, dokumencik poproszę, zaraz bym oddał.
O, wiem.
Dobra, wezmę sobie, mogę?
To ja nie słyszałem, to z nimi ochroniarz tam walczył.
To.
Co to jest za cena? Pięć tysięcy.
Okej, rozumiem.
A co to konkretnie ukradziono, proszę powiedzieć?
No to jak garnitury.
Ja potrzebuję konkretną rzecz, konkretna wartość.
No to y, dokładnie panu model mam y, dyktować?
Dobra, wszystko zapisane jak coś.
Yy, młody, trzymaj notes i zapisuj dokładnie, a mi terminal daj, się wymienimy.
Mhm.
Przepraszam, można przymierzyć sobie garnitur?
Tak, zapraszam, zapraszam, tam jest przebieralnia.
O, dziękuję.
Niech młody widzowie sobie radzi, ja dam zero zero informacje yy, po, o imionach i o nazwiskach. Tutaj z terminala sobie wyjmę i wyślemy meldunek po prostu o tym, kto, kto ukradł. Jedna albo dwie osoby, bo i tak my się nie zajmujemy kamerami, tylko kamerami i tak zajmuje się Wydział Dochodzeniowy Śledczy po prostu. Stacja benzynowa, pizzeria yy, i hotel przy tej samej ulicy i skrzyżowaniu. zero zero cztery cztery.
Oczekuj cztery cztery.
Ten co się tak widzowie przygląda?
Zgłaszę zero.
Dziękuję.
Coś, będziemy mieli jakieś informacje, to
E, wysłałem ci meldunek, imię i nazwisko e, tych osób, które były na miejscu, świadków,
do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia.
kasjer i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo informacja o osobach, które uciekły i o możliwych kamerach w okolicy. To W D S K niech się tym zajmie.
Y, Wszystkie informacje już zebrałem.
Przyjął zero. Inne czynności prowadzisz czy...
Panie ekspediencie,
Kończymy, jeszcze jesteśmy na miejscu.
Tak.
co pan sądzi, dobrze leży ten garnitur?
Zrozum.
Dobrze.
Dobra, to chodź ze mną, młody.
O,
Ja jeszcze proszę pana, tak na sekundkę, panie kasjerze, spisaliśmy wszystko z naszej strony, to tyle.
Mhm.
Ja na tą chwilę tylko tutaj zbieram od pana informacje, przekażę je dalej, ponieważ tym się zajmie inny wydział, tak? Wydział dochodzeniowo-śledczy.
Dobrze.
No i na tą chwilę z mojej strony to tyle, dobrze?
Dobrze.
No jo, tu Ali. Ja dzwonię, bo nie ma klienta. Nie ma. Dzwonię, nie ma.
Do Afryki.
Dobra, chodź, odjeżdżamy, póki nie się nie musimy nim zajmować. Dobra, yy, zaraz ci powiem co i jak.
Mhm.
Trzymaj terminal i zobacz, co tam jest, zaraz ci dam informację.
Mhm. Trzymam.
zero zero cztery cztery.
Zgłaszam się.
Zakończenie interwencji. Dobra, patrz tam na dole yy, w zgłoszeniu, póki jeszcze nas nie odepnie. Yy, napisałem tak, świadkowie, kto to był, czyli kasjer, imię i nazwisko, ochroniarz oraz imię i nazwisko. Dajesz po prostu informacje o osobach, które na miejscu były. Świadkowie, osoby poszkodowane i tak dalej, i tak dalej.
Uganda, Uganda.
cztery cztery, zgłoś dla zero.
Zgłasza.
Tak nieoficjalny komunikat, ale widzę, że normę mandatów masz niewyrobioną.
Daj mi radio.
Bo masz podaj.
Rozumiem, że mam na piechotę chodzić i szukać.
Ja nie wiem, co masz zrobić. Masz zrobić normę.
Przyjąłem, będę szukał kija do dupy.
Nie szukaj kija do dupy, bo ja ci go znalazłem. Wezwanie na Marywilskiej. Yy, Żoliborz, yy, rozbój, przepraszam cię, kradzież, yy, kradzież magazy- w magazynie uda się z użyciem góry.
Przyjąłem.
On za bardzo się nie jąka, za przeproszeniem.
Zgłaszam.
Myślę, że ma tyle roboty aktualnie, po prostu parę komunikatów mi wyskoczyło i dlatego, nie?
Zakończenie interwencji wznawiamy robotę.
Y, jakaś osoba jest podejrzana.
Sam ktoś jest. E, zero zero cztery cztery.
Zgłaszam zero.
Na miejscu interwencję podejmuję.
Przyjął, dziękuję.
Przepraszam, to pan wzywał nas?
O, policja wreszcie, tak, tak.
Dobra, poczeka pan sekundkę, się tylko ustawię, dobra? Yy, no to zaczynaj, młody.
Dzień dobry, proszę pana, posterunkowy Will.
O, dobry.
Jaki straszny do przodu on w, w Widzowie jest. W ogóle chyba dopiero faktycznie zaczyna, że chce wszystko sam robić.
O, pana, ja mam tu taki warsztat, bo ja zaczynam biznes, ja jestem po...
No, się przyglądamy na razie.
po... Ja ludziom auta naprawiam albo coś tam modyfikuję, jak się podoba. I przyjeżdżam dzisiaj rano. Niemożliwe, żebym nie domknął. I mi ukradli laptopa, części zamienne, koła miał, chciał na zimowe wymienić, nowiutkie kupił i mi wyciągnęli z szafki. Wczoraj wieczorem, no. O, o osiemnastej byłem.
Wieczorem, o której konkretnie godzinie? O osiemnastej. A dzisiaj pan przyjechał przed chwilą, tak?
No bo ja od dziesiątej do osiemnastej mam, tak.
To ja wezmę od pana dowód osobisty, sobie pana sprawdzę. A proszę tutaj koledze powiedzieć wszystkie rzeczy, które zostały skradzione oraz plus minus jaka jest tak wartość rynkowa, tak?
zero zero czterdzieści.
No to laptop i opony głównie zimowe, bo reszta za ciężkie dla nich musiała być, nie wzięli.
E...
Bo tu w ogóle jest ochroniarz tam w takiej niebieskiej budce i on mówi, że nie widział nic. Ja...
Dobra, to ja podejdę do ochroniarza i a pan tutaj poproszę w ogóle dokument, a tutaj z, yy, z panem Michałem. Dobra, to proszę spisać, co zostało ukradzione.
No to, to ja panu.
Widzowie, to prawdopodobnie jedna osoba i zobaczcie, że to było w nocy prawdopodobnie skradzione albo z samego dnia, z samego rana, co oznacza, że prawdopodobnie ta kradzież mogła być jeszcze przed tamtą kradzieżą, więc yy, to są kamery, a kamer nie widzę, więc to może być jedynie problem.
Dobrze, paragon, laptop, y, licencjonowany był.
Panna, dzień dobry, yy, starszy yy, sierżant yy, Patryk Bartoszewski.
Dzień dobry.
Yy, Ja proszę pana, tu prowadzę interwencję, ponieważ jeden z garażów został okradziony w nocy albo z rana dzisiaj yy, i bym chciał... I bym chciał się zapytać o kamery na miejscu, albo czy pan coś widział.
No to ogólnie to tak to miejsce, ale z tego co wiem, to tam na lampach może na pewno gdzieś są kamery. Sprawdzić je.
Dobra, a był pan w nocy dzisiaj? Czy to...
Tak, byłem tutaj i no tutaj nikt nie wjeżdżał.
Ty... No to pan nic nie widział?
Przez... O, teraz. O, wjechał. Ale to w nocy tutaj nikt nie wjeżdża, tutaj jest...
Jest pan pewny, pan nie spał.
Nie spałem. Możliwe, że gdzieś tam, bo tam je- m, kiedyś był dziurawy płot.
A jest inny wjazd?
Mia... Nie, była dziura w płocie. Mieli to naprawić, ale nie wiem, czy już to naprawili, czy nie.
Dobra, widzowie, puścimy informację, że ochroniarz nic nie widział, bo nic więcej nie wypiszemy.
A ja przez całą noc to tutaj w budce najczęściej siedzę, to tam za dużo nie widać.
Dokument pan jeszcze tylko przygotuje, dobra? Czyli na miejscu nikogo pan nie widział, kamer na miejscu nie ma.
No.
Ja zobaczę, podejdę sobie tutaj na boku, zobaczę zaraz i faktycznie.
Dobra.
Może pan być, być wzywany na przesłuchanie, to już tam nie wiem, co tam chcą. Przygotuje pan dokument?
Już tutaj daję panu dowód.
Dobra, czeka pan, ja sobie przepiszę. Mm, a tu nic kompletnie nie ma, choć taki to jest pod... No, to jest ta dziura w płocie? Dobra, tutaj nic nie ma, także... Nawet tej dziury w płocie nie ma, to nie wiem, o czym on w ogóle mówił. To też ten ochroniarz mi się wydaje... Coś, coś mi się wydaje, że ten ochroniarz coś tam kłamie. Spisaliście już wszystko?
No, ja chyba pan spisał, kolega, ja nie wiem.
Tak, tak, już spisałem wszystko.
Kamer nie ma na miejscu, to nie, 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 nie powiem, będzie trudno. I, a pan w ogóle tutaj jakichś wrogów ma, ktoś panu groził ostatnio, tak się zapytam. Zgroził. Pytam się, bo mógłby pan zgłosić, interwe- yy, zgłosić zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, jakby po prostu...
Nie, no powiedział, że nie mam tutaj szans, że on jest szefem tej, tej okolicy.
Rozumiem. Dobra, yy, imię, nazwisko go i adres.
Maciej Łodyga, techniczna sześć.
To ja dopiszę. To ja zakończę interwencję, chyba że jeszcze pan coś tutaj potrzebuje.
No nie, no co ja mam
Zgłaszam, zgłaszam.
Dobra.
zrobić więcej, no.
To miłego dnia yy, i, i tyle.
Eee, czy spotkasz masz osobę pod...
Powiedz, że interwencja zakończona, na miejscu nic, yy, wszystko przekazane w meldunku, yy, niech Wydział Dochodzeniowo robi swoje, to samo co my.
Czyli czterdzieści Mhm.
zero zero zgłoś dla czterdzieści cztery, on odpowie i wtedy.
No ja nie mam tych kół dla pana, no ukradli je, no.
zero zero zgłoś dla czterdzieści cztery. Zgłasza zero.
zero zero cztery cztery.
zero.
Yy, zgłaszam, że...
O Bożeż.
Poczekaj chwilę. A ten co tu zrobił? Czemu on w masce? Ej!
E, pana...
Zaczeka pan! Ja rower wezmę, zejdzie pan na bok, dobra?
Dobra, dobra.
Idź koło niego, tylko uważaj. zero zero cztery cztery.
Zgłaszam zero.
A proszę się obrócić.
Eee, zgłaszam, że meldunek wysłany e, oraz informuję, że mam aktualnie, nie wiem, czy kolizję drogową, czy coś, także chwilową interwencję prowadzę.
Odepnij się sam i zrób mi własną.
Pana, czemu pan tak pędzi?
Zobaczymy, widzowie, czy on się skuma, że on przejechał na czerwonym, plus przejechał na rowerze,
No, śpieszę się.
Ale dlaczego pan tak nagle się
więc yy, no mandat musi być wystawiony.
Ale to jest nieważne.
Czy potrzebuje pan opieki
No.
cztery cztery zgłoś dla
medycznej, się
O, to też
zero.
zapytam, bo
swoją drogą.
Nie.
widzę... Nie?
Wywróciłem się tutaj tylko i upadłem.
Co się dzieje? Wjechał na skrzyżowanie na rowerze, gdzie nie można. To jest mandat.
No jak to, no?
Dobra, proszę pana, yy, przygotuje pan dowód osobisty,
No.
Nie, proszę pana, bo ledwo osiemnaście lat skończyłem, więc
ja zaraz tutaj powiem jak z mandatem.
No ale zwykle
Dobrze, młody człowieku, poproszę...
proszę mi tu nie panować.
Asking about you.
Tak się przejaśniło nagle. Poproszę o y, okazanie dokumentu koledze.
Don't be out all
Słuchaj, y, pięćdziesiąt do stu złotych mandat za czerwone światło.
z wideo.
Nałożymy na pana sto złotych, y, ten wyższy mandat za to, co pan zrobił.
No ale za co, no? Bo, bo kasku nie miałem.
I
To też swoją drogą.
Mogłem go wziąć z domu.
kasku pan nie musi mieć. Proszę pana, y, pan się cieszy i pan tu do mnie nie pyskuje, ponieważ uderzył pan w samochód. Pan się cieszy, że tamta osoba pojechała.
Nie uderzyłem, no wylądowałem przed nim, no.
I teraz mam do pana informację. Co pan miał...
Jezus Maria, no. Spadłem z krawężnika i upadłem.
Czy...
Jaki problem jest?
Proszę pana, o... po co pan miał maskę na twarzy?
No, bo zimno w twarzy.
A rękawiczki po co?
Bo są rękawiczki, bo zimno mi w ręce.
Dobra, obróci się pan, ja pana prewencyjnie przeszukam.
Logika.
Dokumenty tylko, portfel. O, może się obrócić. W portfelu nic nie ma, dobra, trzymaj. Wystaw mandat, wiesz jak to się robi, czy cię nauczyć?
No, na tym tym.
Nie, nie na terminalu, terminal schowaj, na blocz, bierzesz bloczek, no i wystawiasz po prostu pisemnie mandat.
Nie? A, dobra.
sto złotych, piszesz imię i nazwisko jego yy, i, i tyle. I proszę pana, mandat musi być uiszczony w ciągu siedmiu dni yy, na komendzie.
To wiesz.
Czy nie przyjmuje pan
sto złotych zapłaciłem.
Przejmuję, no co mam zrobić, no.
mandatu, bo jeszcze pan może nie przy, przyjmie.
dwadzieścia siedem, informacyjnie dla ciebie, ja się do tego pościgu za tym czarnym Audi wysłałem jednostkę wsparcia.
Nie będę z wami więcej gadał, bo jak mnie zobaczy jakiś typ z gangu, to... Znaczy z kolegów, to...
Mm.
Dobrze, proszę pana, to ja zakończę interwencję w takim razie.
Mhm.
Do widzenia.
Do widzenia, miłego.
Nie ma problemu.
czterdzieści cztery zgłoś dla zero.
A już odkładam. Zgłaszam się.
U, ulica Kolejowa, tam masz włamanie do mieszkania, udaj się.
O.
Udaje się z użyciem góry, przyjąłem.
Przyjął, zachowaj ostrożność.
Czekaj, i tak nie będę szybko jechał, bo kawy mamy.
A.
Nie pij kawy, odłóż ją tak, żeby ci tutaj nie ten. Ja i tak syreny zaraz wyłączę, jak będziemy bliżej. Eee, cztery cztery na miejscu. Ej, ej, ej!
Ty, co jest? Co jest? Co jest?
Szybko, szybko, wyskakuj, wyskakuj.
Co?
Broń do ręki, broń do ręki bierz. Zatrzymać się policja! Zatrzymaj się policja! Gdzie on uciekł? Widziałeś?
Gdzieś tu pobiegli chyba.
Widziałeś? Dobra, dawaj do samochodu. Kurde, czemu się rozdzielił, widzowie, jak ja mu mówię, żeby się nie rozdzielał? Nie ma tu nikogo? Nie ma. Podejdę szybko po samochód, bo zostawiłem go otwarty i podjedziemy po prostu do niego, tak chyba będzie najlepiej. Młody chyba nie wie, jak radio użyć, że nic mi nie zgłasza. Chyba że już, już dźgnęli go. Widział, zgubiłeś obu. Eee, zero zero cztery cztery.
Zgłasza zero.
Na naszych oczach dwie osoby, jedna z telewizorem uciekła, e, więc zakończyłem pościg. E, podjedziemy teraz tam na miejsce do mieszkania.
Adrenalinka. Ty, co jest?
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Zatrzymaj się, stój!
Co on tu robił, widzowie? Kurde!
Stój, zatrzymaj się.
O, ała, moja noga.
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Ała.
Dobijam cię nogą.
Nogę mi połamałeś, ała.
Dobra.
Ała.
To ty biegłeś mi pod koła.
Panu.
Dobra, odsuń się, ja go skuję.
Pogotowie, wezwijcie pogotowie.
Zaraz, na razie to... Dobra, yy, czekaj, weź go na bok, na bok go weź i zaraz ten wszystko zrobię. zero zero cztery cztery.
Dobra, podnoszę się z ziemi.
Zgłasza zero.
Zgłaszam, że natknęliśmy się na osobę uciekającą, wbiegła mi pod koła. Potrzebny jest ambulans, yy, lekko potrącona, nic poważnego.
To?
To jest pogotowie. Gdzie ta, przestawiłem tu bliżej, żeby...
Widać nas?
Do nas, nie wiem do kogo te pogotowie, mam nadzieję, że do nas.
Dobra.
Dobra, poinformuj pogotowie, co się dzieje.
Wyłącz te sygnały.
Podejdź, po, poinformuj, co się dzieje i ten.
Nogę mi połamał policjant.
Proszę pana.
Został pan potrącony tutaj lekko przez nas, wbiegł nam pod koła podczas pościgu.
Nie, specja specjalnie we mnie wjechałeś.
Prawa noga i tyle.
Jasny gwint.
Ja zaraz z policjantem wrócę, bo muszę coś załatwić. Podejdź ze mną.
Pana boli, jak pana dotyka.
Za dużo mu rzeczy powiedziałeś. Nie mów nic o współpracy i tak dalej, bo tym się W D S K zajmuje, nie ty. Ty po prostu na interwencji zajmujesz się interwencją. To znaczy, czy jest poszkodowany, plus minus co się stało, kim jest ten drugi, a jak on nie chce nam nic powiedzieć, to tyle. Teraz trzeba mu wystawić, yy, wystawić mu trzeba, za co go oskarżamy.
Mhm.
Oskarżamy go za ucieczkę pieszą przed policją i za włamanie do mieszkania. Znajdź dwa artykuły, które on popełnił tutaj. Yy, no i trzeba wniosek o ukaranie do sądu wypisać. Yy, znaczy na razie zapytaj się, czy przyjmie mandat, zobacz ile tam jest.
No, czy do sądu, tak?
Yy, tak, czy przyjmuje, czy sprawę do sądu. Pa- pamiętaj, że on musi ci podpisać, więc załatw to zanim po- pogotowie odjedzie.
Mhm. Tutaj, e, proszę pana, tak się pana spytam.
osiemdziesiąt zgłoś dla zero.
Jest chętny przyjąć mandat w wysokości pięciuset złotych? No, pięćset złotych za ucieczkę przed policją, pierwsza, pierwsza.
Nie przyjmuję, nie przyjmuję, a co?
I skierowanie do sądu mam pisać, tak?
Cholera jasna, to jednak przyjmuję.
Uważajcie na niego, panowie, bo to jest dobry.
Zabieramy!
Zabieramy klienta.
Co teraz robimy?
Kanie.
O, panowie policjanci!
Panowie policjanci, słucham.
Okradli mnie. Eee, tak.
To zapraszam do mieszkania, dobra? Dobra, proszę pana, usiądzie pan sobie tutaj spokojnie. Przepraszam, to pan tak, czy to panu tak zrobili?
To chyba mi tak zrobili. No to dwa tysiące za niego zapłaciłem, ale ja go kupowałem półtora roku temu.
Dobra, widzowie, słuchajcie, będę kończył dzisiejszy odcinek. E, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Był trochę długi, bo dużo akcji się działa, wszystko z kradzieżami, także prawdopodobnie
No, czyli
No jest szansa.
to jedne i te same osoby, choć, choć, choć może nie, może po prostu zbieg okoliczności.
I z tego co widzę, to ekspert zniknął.
Jedną zapaliśmy.
A to mówisz ten, co
E, I co, widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Tylko tutaj poniszczony stół.
Napiszcie sobie, jak poradził.
No,